Siemaneczko widzowie, witam was w kolejnym filmie na tym kanale. Nie jest to vlog dzisiaj, ponieważ mamy taką aplikację, znaleźliśmy, nazywa się Too Good To Go i kupiliśmy dwie paczuszki na tej aplikacji. To jest coś takiego jak ratuj jedzenie. No i kupiliśmy dwie takie paczuszki i dzisiaj zaraz po nie jedziemy odebrać. No i chcę wam pokazać, co znajduje się w tych paczkach, co można dostać w takiej paczce. I potem powiem wam też, ile za nie zapłaciliśmy. Jedną kupiliśmy ze sklepu Plusa, drugą kupiliśmy ze sklepu Dirk. Tak więc zaraz będziemy jechać je odebrać. No i dowiemy się, co znajduje się w środku. Dobra widzowie, wyszliśmy już ze sklepu. No i z tej paczki cała torba zakupów, tam widzieliście taka mała skrzyneczka. Calusieńka torba pełniutka w plusie. Zapłaciliśmy za tą torbę 7,50. 7,50, a jest cała torba, ale w domu zobaczymy, co tam dokładnie jest. Lecimy po drugą. Jesteśmy widzowie właśnie w Dirku i zaraz będziemy odbierać drugą paczkę, ale pierw zrobimy małe zakupki. Dobra widzowie, odebraliśmy właśnie paczuszkę z Dirka. Już widziałem jedną fajną rzecz, co na pewno się wykorzysta. No, zrobiliśmy też swoje zakupy, to oczywiście odłożymy, nie? No, ale lecimy teraz do domu i zaraz wam pokazuję oba sklepy, na stół rozkładamy i pokażę wam, co dostaliśmy w tych paczkach. No i oczywiście, czy w ogóle warto jest kupować takie paczki. Zaraz to zobaczymy. Dobra widzowie, tak więc my już jesteśmy w domu. No i powiem wam, że ilość za 7,50 naprawdę zaskakuje. Bo jest naprawdę tego sporo, jak i z Plusa, tak i z Dirka. Naprawdę dużo, dużo, dużo. Za 7,50 normalnie byście tyle w życiu nie kupili. Są to oczywiście produkty przed datą ważności, więc trzeba te sałatki różne to zamrozić. No ale są to takie rzeczy tak naprawdę, które wam pójdą dzisiaj, bo zrobicie sobie kanapki do pracy i w ogóle to... Zresztą zobaczcie sami, pierw pokażę wam Plusa. To wszystko jest ze sklepu Plus. Mamy jedną porcję nasi, czyli ryż z warzywami i z kurczakiem. Mamy białą czekoladę, dwa razy jogurt z ryżem. Mamy taką sałatkę.
Z serem kozim. Mamy sałatę. Dwa takie batoniki karmelowe. Sosy ciemne. Taka sałatka. Mamy taką przystawkę oliwki, ser, szyneczka, filet Amerykan pojemnik, pasztet, dwie takie małe sałatki z jajkiem, kolejne warzywa. Tu kolejne warzywa, oczywiście możecie to zamrozić na patelnię jak znalazł. Mamy jakiś taki sosik. Więc to wszystko, co tutaj leży, zapłaciliśmy za to 7,50. Druga paczka, czyli wszystko, co leży tutaj, to jest Dirk. Dwie paczki wędliny. Ciasto na pizzę. Na pewno zrobimy sobie pizzę. Dwa takie hamburgery bio. Mleko. Jogurt truskawkowy. Trzy takie ciasta. Taki jogurt z malinami i z borówkami. Taką sałatkę na raz z makaronem. Taka sałata na suróweczkę do obiadu. I taka sałata. Za to wszystko daliśmy też 7,50. Dzisiaj wygrał Plus. Plus miał dużo więcej produktów niż Dirk. No ale co, myślę, że takie filmy też Wam się podobają. Jak widzicie, jest tego naprawdę sporo. Łącznie 15 euro w życiu. Tyle byście nie kupili za 15 euro takich produktów. No i co? Dawajcie znać w komentarzu, czy chcecie więcej takich filmów. Ja mówię, znaleźliśmy tą aplikację, więc mogę dla Was robić takie filmy nie tylko z tych dwóch sklepów, bo jest bardzo dużo, patrzałem. Są i piekarnie i w ogóle. Tak więc dawajcie znać, czy chcecie. No a my widzimy się w kolejnym filmie. Siema!